Najnowszy sondaż, czołówka bez zmian. Bardzo słaby wynik P S L. Najnowszy sondaż. Spadek poparcia dla PiS i K O, jeden procent. P S L. Gdyby wybory parlamentarne odbywały się w najbliższą niedzielę, wygrałaby je partia rządząca, wynika z najnowszego sondażu Social Changes dla portalu w polityce kropka p l. Chęć głosowania na Zjednoczoną Prawicę deklaruje trzydzieści siedem procent badanych. Na drugim miejscu znalazła się Koalicja Obywatelska dwadzieścia pięć procent poparcia, a na trzecim Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni czternaście procent. Jak wynika z najnowszego badania pracowni Social Changes na zlecenie portalu w polityce kropka p l, w polskiej polityce mamy okres względnej stabilizacji. Swoje poparcie zachowują, z niewielką stratą, PiS i K O. Wciąż bardzo dobrze wyglądają notowania Konfederacji. Bardzo słaby wynik Polskiego Stronnictwa Ludowego. Do Sejmu weszłoby pięć ugrupowań, napisano. Zjednoczona Prawica na czele. Chęć głosowania na Zjednoczoną Prawicę zadeklarowało trzydzieści siedem procent badanych, co oznacza spadek o jeden punkt w porównaniu z poprzednim sondażem. Na Koalicję Obywatelską planuje oddać głos dwadzieścia pięć procent badanych, co również oznacza spadek o jeden punkt procentowy. Bez zmian poparcie dla Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni minus czternaście procent. Na Konfederację głos oddałoby jedenaście procent badanych, co oznacza wzrost o dwa punkty procentowe. Jeden punkt traci Lewica, na którą wskazało siedem procent respondentów. P S L poza Sejmem poniżej progu wyborczego znalazły się Kukiz piętnaście z wynikiem dwa procent. Wzrost o jeden punkt procent oraz Polskie Stronnictwo Ludowe z wynikiem jeden procent. Spadek poparcia o jeden punkt. Co setny wyborca wskazał również na Porozumienie Jarosława Gowina, oznacza to wynik taki sam jak w zeszłym tygodniu. Deklarowana frekwencja wynosi sześćdziesiąt jeden procent. Wzrost o jeden punkt w porównaniu z poprzednim badaniem. Badanie zostało zrealizowane metodą C A W I Computer Assisted Web Interview na panelu internetowym. Badanie zostało przeprowadzone na ogólnopolskiej, reprezentatywnej pod względem płci, wieku, wielkości miejsca zamieszkania, próbie Polaków N równe tysiąc dziewięćdziesiąt osób w dniach od pierwszego do czwartego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.